Cześć, jeżeli chciałbyś włączyć lub wyłączyć niektóre funkcje w swoim samochodzie, na przykład Volvo X C sześćdziesiąt, pierwsze co musisz zrobić, to włączyć zapłon. Przyciskamy Start Stop do zapalenia zapłonu. Wybieramy My Car. Przyciskamy OK. Wybieramy moje X C sześćdziesiąt. I tutaj pojawiają się nam różne pozycje, na przykład aktywowanie doświetlenia, stabilizacja toru jazdy, aktywne światła drogowe, ostrzeganie przed kolizją, zredukowana ochrona, City Safe, Drive Alert. Tak po kolei możemy w tej chwili włączyć i wyłączyć te funkcje. Przyciskamy OK, funkcja wyłączona. Przyciskamy OK, funkcja włączona. Stabilizacja toru jazdy włączona, wyłączona. Te funkcje, e, możemy tylko włączyć lub wyłączyć przy zapalonym zapłonie. Jeżeli zapłon będzie wyłączony, nie da rady tych funkcji włączyć lub wyłączyć. Teraz mamy zapłon wyłączony. Przyciskamy OK, nie da rady ich włączyć. Musi być zawsze włączony zapłon, aby te funkcje aktywować. Stabilizacji toru jazdy nie polecam wyłączać. W czasie zimy może nam to się przydać. Pozdrawiam.